Now we are free.
Ucierpiał ten zawodnik drużyny gości. Miejmy nadzieję, że nic mu się nie stało i za chwilę powróci na plac.
I koniec pierwszej części spotkania. Po 45 minutach kolejnej gry Ruch bezbramkowy, z czekania na kolejne emocje z gry używają piłkarze niemiecki. Partnerem klubu jest także Dominet Bank, producent oficjalnych kart płatniczych chorzowskiego Ruchu, zaprojektowanych specjalnie z myślą o kibicach i sympatykach klubu. Już teraz można. Ruchu. Powitajmy gorąco na murawie drużynę chorzowskiego Ruchu. I rozpoczęła się druga połowa spotkania. Kibiców prosimy o równie gorący doping jak w pierwszej odsłonie.
Przemysław Łudziński podejmuje UKD. Jego miejsce gra 20 Piotr Ćwielong.
Druga bramka dla Ruchu, wyjęta numerem 18 Grażvydas Mikulenas. Gdzie niebiescy zagrają skrzydłowo. Chcę jeszcze przypomnieć, że 20 kwietnia o godzinie 17 w Starochorzowskim Domu Kultury.
Żółta kartka dla zawodnika chorzowskiego Ruchu Chorzów w konsekwencji otrzymał czerwoną kartkę. Koniec spotkania. Pożegnałem
Irek, ogromne emocje, może dzisiaj w końcówce nie do końca piłkarskie, ale nie zaogniajmy sytuacji. Powiedz mi, no nie można czuć satysfakcji kompletnie po tym remisie 0-0, mimo wszystko z wiceliderem.
Zgadza się, tym bardziej, że graliśmy u siebie przy tak licznej publiczności. Szkoda jest punktów, bo wiadomo, z tyłu zespoły gonią. Nie znamy jeszcze do końca wszystkich wyników. No ale ta czołówka powoli się robi ciasno. No chcieliśmy na pewno wygrać ten mecz, to chyba było widać. No niestety, no brakuje, no nie wiem, tej strzelecka niemoc jest i mam nadzieję, że no w końcu się odblokujemy i zaczniemy strzelać i wygrywać te mecze, no bo przede wszystkim o to wszystko chodzi.
Jeśli chodzi o te wyniki, których nie znacie, to nie wiem, czy wiesz, Lechia przegrywa dzisiaj u siebie, Polonia Warszawa przegrywa, także one nie są takie najgorsze, no ale tym bardziej szkoda, można było znowu odskoczyć, znowu się nie udało.
No dokładnie, odskakujemy od Zagłębia Sosnowiec na 4 punkty, od innych zespołów na większą ilość punktów. Szkoda, szkoda, bo naprawdę coraz większy ścisk się robi w czołówce tabeli. Wiadomo, no też nie tylko my, ale inne zespoły pod jakimś presem będą presją grali. Mam nadzieję, że my mamy na tyle doświadczony zespół, że będziemy jednak kroczyć zwycięstwem, od zwycięstwa do zwycięstwa i umocnimy się na czele tabeli.
Po tym przegranym meczu we Wrocławiu, kiedy również dominowaliście, może nie w takim stopniu, ale no przewaga ogromna nad rywalem, mówiliście, że trzeba zagrać bezbłędnie. Zagraliście bezbłędnie, zagraliście no chyba bardzo dobrze. Jak oceniłbyś wasz występ?
Na pewno wszyscy chcieli, wszyscy się starali, wszyscy walczyli. Oprócz tego taka mały dodatek, wiadomo, derby to są, wszyscy chcieli się pokazać. Szkoda, szkoda tych straconych 2 punktów. Dopisuje się jeden, ale jakby nie było, straciliśmy 2.
Dopisuje się jeden i bardziej chyba zadowolony z tego jest Sosnowiec, no bo goście przyjechali tutaj wybitnie broniąc się, no wydawało się, że akurat taka drużyna, no to powinna tutaj powalczyć o coś więcej niż ten remis.
Zdecydowanie sądziliśmy, że Sosnowiec coś pokaże, coś będą chcieli też tutaj zrobić. No, my pokazaliśmy jednak swój charakter tutaj drużyny. Myślę, że stłamsiliśmy ich, bo naprawdę jakiejś stuprocentowej sytuacji nie mieli. I mówię, no szkoda tylko, że gramy dobrze, ładnie dla oka, ale nie strzelamy tych bramek, co w piłce i w każdym sporcie jest chyba najważniejsze.
Ja po tym meczu dzisiaj mam wrażenie, że kibice zupełnie nie mają do was pretensji, chyba czujecie ich jako 12 zawodnika.
Na pewno i we Wrocławiu słyszeliśmy głośny doping i tak samo, a tym bardziej tutaj w Chorzowie wspaniała publiczność. Szkoda tylko, że nie ujrzeli bramki zwycięskiej oczywiście dla nas, bo naprawdę zasłużyli na to. No też chcieliśmy wygrać, no bo wiadomo, po to się wychodzi, żeby wygrywać.
Ja przede wszystkim jestem bardzo zadowolony z osiągniętego rezultatu tutaj. Z gry natomiast mniej, ale w grze nie pomogło nam kontuzję Treścińskiego na początku Pacha, to nas troszeczkę Zdezorganizowało i Ruch w pewnym momencie grał tylko Ruch i bronił Peškovič. W drugiej połowie już to troszeczkę lepiej wyglądało, ale tak jak powtarzam, ja cieszę się tylko z osiągniętego tutaj rezultatu spotkania.
Ja bym się przychylił do tutaj komentarza i skwitowałbym to dzisiejsze spotkanie Ruch Peškovič 0-0. Jeżeli chodzi o grę, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń i będziemy dalej pracować. Jestem przekonany, że ta gra przyniesie efekty. Ważne jest w moim odczuciu wyczucie tego klimatu. I ten klimat nie jest zbyt dobry taki właśnie zaraz po zejściu, bo drużyna się po prostu czuje mocna, a czegoś tam zabrakło i to nie można mieć do nikogo w pewnym, no w jakimś tam generalnym odczuciu żalu, ale jest niedosyt i to jest w sporcie no, czasem najbardziej bolesne, prawda?
Łukasz, już po meczu lidera z wiceliderem, po tej świętej wojnie Hanysów z Gorolami, no i jeżeli można na chłodno po 20 minutach taki mecz oceniać, no to oceń go swoimi słowami.
Na pewno ogromny niedosyt, bo mieliśmy kilka bardzo dogodnych sytuacji, które powinny znaleźć się w siatce, aczkolwiek no, nie dopisuje nam szczęście i jakaś taka niemoc.
Szczęście szczęściem, ale gra może się podobać. Już po meczu ze Śląskiem Wrocław to wyglądało zupełnie inaczej niż wcześniej. Dzisiaj, no mnie osobiście wydaje się, że ta piłka chodziła wam tak, jak chcieliście, tylko właśnie brakuje tego wykończenia. Ty jako napastnik, czy ostatnio wystawiany na lewej pomocy jesteś za to odpowiedzialny, czujesz jakąś presję związaną z tym, że nie strzelacie?
Znaczy no, na pewno w każdym przypadku można lepiej dograć, można lepiej strzelić. No cóż mogę powiedzieć, no nie wychodzi i trzeba nad tym pracować.
Ty jako człowiek stąd, no doskonale czułeś tą atmosferę, czułeś jaką rangę dla kibiców ma to spotkanie. A powiedz mi, jak odbierali to koledzy z drużyny, którzy są ostatnio w większości w szatni, a którzy nie pochodzą ze Śląska.
Myślę, że tak samo nastawieni jak my byli do meczu, bardzo bojowo i z chęcią zwycięstwa. No, grają dla ruchu i są teraz takimi Ślązakami.
Jesteś zadowolony ze swojego występu? Miałeś parę sytuacji sam, żeby umieścić piłkę w siatce, a co ważne, te sytuacje sam sobie wypracowywałeś.
To znaczy zadowolony bym był, jakbyśmy ten mecz wygrali, a tak to raczej nie ma z czego być zadowolonym, bo jednak jeden punkt to na swoim boisku przy tak grającym Zagłębiu na pewno nas nie satysfakcjonuje.
Jeżeli twoi koledzy, o których mówiliśmy, nie czuli tej atmosfery jeszcze przed meczem, to na pewno poczuli ją w trakcie. Jak słychać na boisku doping kilkunastu tysięcy ludzi?
Czuli tą atmosferę na pewno w szatni już przedtem, ale na boisku no, duży, duży Komplement dla kibiców, bo to, co się działo, to naprawdę <clears throat> w lidze na pewno żaden klub nie ma takich kibiców jak Ruch.
Komplement dla kibiców i słowa uznania w ich stronę, no ale przydałoby się jakieś potwierdzenie. Najlepsza okazja teraz w Ostrowcu w środę. Jedziecie tam po 3 punkty, no bo tego wymaga się od lidera, ale łatwo znowu nie będzie. Znowu będziecie grali przeciwko drużynie, która pewnie stanie w dziesiątkę w swojej bramce.
No na pewno tak będzie, ale myślę, że już w Ostrowcu zdobędziemy 3 punkty.